Idę z psem na wystawę do galerii sztuki nowoczesnej. Tu nie wolno z psami, mówi ochroniarz. To nie jest pies, odpowiadam. To jest performance. A, to przepraszam. Idziemy z psem dalej. Oglądamy rzeźbę smerfa centaura. Pół koń, pół smerf. Zawsze się zastanawiałem, mówię do psa, komu kibicują centaury w czasie rodeo. Srać mi się chce, odpowiada pies. Trzeba było srać przed wejściem. Wtedy mi się nie chciało. Idziemy dalej. Oglądam jakąś kobietę, która stoi po kolana w basenie z moczem i wykrzykuje alfabet od tyłu. Z, Y, X! Krzyczy. U, V, W! Mój pies kręci się w kółko i węszy nosem po ziemi. Fajfus, mówię do niego. Fajfus, nie sraj tutaj. Kiedy mnie ciśnie, odpowiada i zaczyna srać na podłogę. Jakiś człowiek podchodzi i przygląda się temu, co wychodzi mojemu psu z dupy. Hmm, to jest interesująca propozycja, mówi. Ktoś inny też podchodzi i patrzy. To jest świeże, mówi. Podchodzi jakaś kobieta z kieliszkiem wina w ręku, cała na czarno. Odważne. I ja państwa bardzo przepraszam, mówię do nich. Jak nazywa się ta instalacja? Pyta kobieta. Gówno, odpowiadam, zatykając palcami nos. Hmm, mocne. Ktoś z galerii podchodzi i wtyka w psią srakę tabliczkę z napisem Gówno dwa tysiące piętnaście. Podchodzi fotograf i robi zdjęcie. Pojawia się ktoś z kamerą i mikrofonem, prosi mojego psa o wywiad. Cóż, zawsze kontestowałem opresyjne dla mojego gatunku rozwiązania przestrzenne w środowisku miejskim, mówi mój pies. A pan jest kuratorem? Pyta reporter. Co sądzi pan o pracy swojego podopiecznego? Sądzę, że to gówno, odpowiadam. Brutalnie prawdziwe, mówi kobieta z winem. Ostentacyjnie szczere, mówi fotograf. U T S! Krzyczy kobieta w basenie z moczem.